Dobra, jedziemy dalej w takim razie, panowie. Kolejny temat. A no właśnie, Polsat News napisał. Eee, cwana tupeciara versus królowa prawicy. Reakcja po wystąpieniu europosłanki Konfederacji. Słuchajcie, mało biznesowy temat. Bar,
Zajączkowska? Tam chyba to widziałem.
Tak, pani Ewa.
bar, tak, tak. Tak, możecie zresztą, słuchajcie, jakby kto, kto by nie wiedział, nie milkną echa, bo tutaj pisze poseł, nie milkną echa po wystąpieniu w Parlamencie Europejskim Ewy Zajączkowskiej-Hernik. Europosłanka Konfederacji zwróciła się do Ursuli von der Leyen w trakcie debaty nad programem przedstawionym wcześniej przez Niemkę. Wówczas ubiegła się, ubiegła się o reakcję na stanowisko szefowej Komisji Europejskiej, które ostatecznie otrzymała. No wiadomo, tak?
No, z rekordową liczbą głosów. Chyba, znaczy większą niż ostatnio, paradoksalnie, nie? Mimo że się mówi o tych trendach przeciwnych temu, co Ursula i jej środowisko gdzieś tam.
Tak, ale możecie teraz zobaczyć jakby o co tutaj poszło.
No.
Pani Urszulo, najwyższy czas, by ktoś wprost pani powiedział to, co o pani myśli zdecydowana większość Europejczyków. Wybranie pani na stanowisko przewodniczącej Komisji Europejskiej w poprzedniej kadencji było ogromnym błędem i niektórzy do dzisiaj mają kaca po tej decyzji. Jest pani twarzą Europejskiego Zielonego Ładu, który niszczy europejską gospodarkę i rolnictwo, który prowadzi do tego, że z Europy robi się gospodarczy skansen.
Także jak widzieliście, no dosyć mocne słowa ze strony pani, pani posłanki. No zresztą ona też zapowiadała, będąc wybierana do, do Parlamentu Europejskiego, że nie będzie przebierać w słowach i będzie dosyć konkretna i będzie jakby żądać. No ale generalnie jak wiadomo, nie? Głosy są takie podzielone, że jedni mówią, że to jest tylko takie bicie piany po to, żeby się pokazać, inni natomiast mówią, że nie, no to zupełnie nie, nie zachowanie, które nie, nie wypada tak w takim Europarlamencie przedstawiać. I porównują nawet do Brauna z gaśnicą, także pytanie, jakie są wasze zdania na ten temat?
Słuchajcie, Leszek Miller to moim zdaniem fajnie spuentował, mianowicie powiedział, że nowa pani poseł szuka sobie po prostu nowego miejsca, nie? I, i, i próbuje docierać do, do swojego audytorium w najbardziej skuteczny możliwy, możliwy sposób. A co do tego, co powiedziałeś o, o tym, że to nie jest najlepsze miejsce, że są takie opinie, no bo to jest najlepsze miejsce. Ja mi się tam wydaje, że tam jest właśnie najwięcej hejtu, emocji. Stanowski kiedyś był na komisji do spraw hejtu, oglądaliście?
Nie.
Tak, tak, tak.
No i właśnie spuentował, że generalnie to jest taka, taka przestrzeń, gdzie tego hejtu jest najwięcej, czyli Sejm, nie? I to do tego to służy, zawsze służyło.
Dlatego zaprosili do, do ekspertów.
Polityka służy do wylewania hejtów z jednej i z drugiej strony, żeby to się oglądało, klikało, żeby ludzie głosowali, żeby można było pewne rzeczy gdzieś tam potem poprzykrywać, poprzepychać i tak dalej, więc...
No. A ja bym powiedział tak, co do warstwy takiej merytorycznej, bo da się tam doszukać tej warstwy w jej wypowiedzi, no to w, z mojej perspektywy ciężko się nie zgodzić z wieloma rzeczami. Ta forma rzeczywiście taki show, trochę jak ten Chajzer na początku, więc ona to też, ona też to zrobiła celowo. Natomiast sama Unia Europejska i wiecie, i Zielony Ład i <clears throat> przepychanie tej zielonej energii, wszystkiego tego, przez co teraz płacimy dużo pieniędzy i też się coraz bardziej właśnie biznes mniej opłaca, oprócz tych pracowników, o których wcześniej wspominaliście dużo.
No to, to są, to są rzeczy oczywiste. No, no, taki właśnie przykład mi przyszedł do głowy a propos właśnie Zielonego Ładu, fotowoltaiki i tak dalej. No przecież firmy, duże firmy, które się tym zajmują, często mają swoje własne fundacje, które liczą jakieś tam ślady węglowe i tak dalej. To jest po prostu biznes, a ten biznes ma to do siebie, że działa na emocje ludzi. No więc wpływając na emocje, możemy wywoływać właśnie te emocje. No i bardzo dobrze, że ktoś w tej Unii Europejskiej zaczyna trochę krzyczeć, aczkolwiek no nie wiem, mam pewne wątpliwości co do tego, czy tam parę takich, wiecie, zdań, no może by parę osób więcej z nią porozmawiało, gdyby nie wygłosiła takich, nie wiem, tego publicznego darcia tych kartek papieru czy coś, no. Ale pewnie się porozumiała.
No, takie teatrum, nie? No.
Takie teatrum. No.
No ale to przecież wcześniej bardzo dużą popularność w Europarlamencie zdobył ten Farage, Nigel Farage, tak?
Tak, właśnie o nim, dokładnie o nim myślałem.
Farage?
Nigel Farage.
Farage, tak? Się tak
Tak, tak.
Wiecie.
pronounce'uje się.
Farage.
No, no to przecież jakby, słuchajcie, no dzięki niemu w dużej mierze miał miejsce Brexit, nie? Że jakby kilka takich mocnych statementów, które były pokazywane publicznie.
Mhm.
Mhm.
No i do tego Brexitu doszło koniec końców.
Znaczy, słuchajcie, no, słuchałem tego, słuchałem tego wystąpienia i, i dokładnie to, co Mateusz przed chwilą powiedział.
Potem za to, za co nie chciał wziąć odpowiedzialności.
W pewnej warstwie merytorycznej jest w tym dużo racji, nie? A jakby gdzieś, czy to, to wymagało takiego spektaklu, no to jakby gdzieś to już jest, to, to już jest inne pytanie. Ingerencja Unii Europejskiej w krajową gospodarkę, w ogóle w, w gospodarki krajowe całej Unii Europejskiej jest ostatnio nad, nader duża. Więc jakby gdzieś, no, nie, nie, nie ma się co dziwić, że grupy interesów broniących jakiejś lokalnej, jakby jakiegoś kraju w, w Unii Europejskiej bronią tych interesów, nie? Więc no, z jednej strony mówię, merytorycznie na pewno miała dużo racji w tym, co powiedziała, z drugiej strony, czy, tego, czy to wymagało dokładnie tak, w takiej, przekazu w takiej formie, no to czas pokaże, nie?
Po prostu.
Ja uważam, że wymagało. Mówiąc szczerze.
Może tak, wiesz, może tak.
Czy uważam, że, znaczy generalnie tak, moja opinia na ten temat jest taka, że w dzisiejszych czasach, w czasach, kiedy już wszystko było, wszystko widzieliśmy, zblazowanie jest totalne, jest przebodźcowanie, to rzeczywiście, żeby, żeby potrząsnąć jakby ludźmi, to trzeba zrobić coś szokującego, nie?
Tak, no to tu, tu się zgodzę, że tak, że tak może być, no.
Zrobić taki trochę show, szopkę i tak dalej, i tak dalej. Jak to mówił kiedyś Jarosław Kaczyński jeszcze za rządów swojego, swojej partii, że jakby no myk polega na tym, żeby walić w klatkę, żeby te małpy tam skakały, nie? Jakby cały czas szokować, nie? I tak samo teraz na przykład Platforma przepycha przeróżne ustawy, tak? Że jakby gdzieś tam walą w tą klatkę, ludzie się wściekają na coś tam, a, a pyk, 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 kilka ustaw przeleci, bo nikt nie zauważył, dlatego że opinię publiczną co innego grzało w danym momencie, nie?
Mhm.
I
No, Platforma ma ten komfort, że dużo ma tej opinii publicznej w tym momencie, po swojej stronie też, nie? Bo mamy od mediów publicznych po media prywatne, mówiąc najdelikatniej, sprzyjające. No duży komfort władzy, to chyba nikt tak nie ma dobrze jak oni pod tym względem.
No tak, ale pamiętajmy, że w latach poprzednich, kiedy rządzili, jeszcze przed PiS-em, no to też przecież mieli wszystko, nie?
Hmm. Tak.
Telewizję publiczną i prywatne telewizje i tak dalej.
I, I jak można przegrać wybory mając wszystko, nie?
No w tym momencie tak naprawdę...
Mając całe media.
Ośmiorniczki
No.
No ośmiorniczki, no to jest
są kluczem
Tak.
coś, czego ludzie nienawidzą, tak? To jest, to jest, że ten ktoś...
Czyli owoce morza, nie? To jest... Dlatego nie tykam, naprawdę.
Dokładnie. <laughs>
Ja, ja też nie, wiesz.
A ja też w ogóle nie jem owoców
Owoce
Na serio?
morza.
morza to nie moja bajka, dokładnie.
Ble.
No.
Takie robaki, ble.
Totalnie też to, to nie moja bajka, no.
No proszę, to znowu się zgadzamy.
Mm.
No dobra, ale wracając jakby do tematu, to rzeczywiście jest tak, że, że to, to jest to, czego ludzie nie znoszą, nie? Że jakby oni mają lepiej od nas. No i dobrze mieć, wracając do jakby takiej głównej osi tej rozmowy, dobrze mieć reprezentantów, którzy pokazują w Sejmie, Europarlamencie w tym przypadku, opinie i tych, i tamtych Polaków, tak? Że są tacy, którzy się zgadzają jakby z tym, co robi Ursula von der Leyen, no i są tacy, którzy się zupełnie nie zgadzają, nie? Więc jakby dobrze, że jest ktoś, kto potrafi wyjść i odważnie też pokazać jakby ten głos, że nie, absolutnie. No i dobrze, że jest internet, bo, bo przynajmniej też, tak jak powiedziałeś, no w tym momencie wszystkie media publiczne, mass media są kontrolowane przez tylko jedną stronę, że tak powiem, e, tak, sceny
sceny.
Sceny politycznej.
politycznej.
Mhm.
Natomiast no, media pokazują, że jakby jest bardzo dużo ludzi, którzy mają jednak inne zdanie i szukają tej odpowiedzi w internecie, nie?
Całe szczęście, że jest ten internet.
No tak, no przecież sam Stanowski, na którym się tu powołaliście,
Wyobraźcie sobie.
Mhm.
No.
bardzo mocno rośnie, tak, bo, bo jego poglądy są takie zdroworozsądkowo-prawicowe, tak? Tak jest inter, przynajmniej tak jest
Nie, nie,
Chociaż on by się z tym nie, on by się z tym nie zgodził teraz, co powiedziałeś.
postrzegany.
Natomiast wiecie, no on takie robi fajne, fajne myki, no bo ma na przykład takiego Mellera, który raczej nie jest kojarzony z myśleniem prawicowym, a ma też Mazurka, który już jednak jest bardziej tak w ten sposób rozumiany, więc tworzy takie medium, które gdzieś tak się, takie dosyć plura-, pluralistyczne, o źle to słowo powiedziałem,
Pluralistyczne trochę.
nie ze wszystkim, co Stanowski robi, się zgadzam, bo nie robi też tylko dobrej roboty, ale to jego podejście takie prawicowe, tak jak mówisz, no to jakby gdzieś tutaj
też. Czy prawicowe, takie
To, to nie jest...
tak centro,
prawdziwe, nie? Bo właśnie w tym,
Bo jakby właśnie na tym
centroprawicowe, centroprawicowe bym
tą, tą,
myk polega.
powiedział,
ta
Na tym myk...
centroprawicowe.
prawda, czyli prawica, nie? To jest taki, taki synonim, przez to trzeba nazwać to prawicowością, a dużo ludzi przez to go nie będzie potem słuchać czy oglądać, nie? Wiecie, o co mi chodzi.
Bo, bo jakby myk...
Niebezpieczne.
Ja szczerze mówiąc nigdy nie oglądałem Stanowskiego. Żadnego odcinka, nigdy, żadnego jego programu. Ja tylko znam jego jako osobę, bo się gdzieś tam poznaliśmy na jakiejś konferencji i tak dalej. Ale co chciałem powiedzieć? Tak jak sobie tu powiedzieliśmy przed programem, nie? Że jakby dziwnym zbiegiem okoliczności jest to, że często w biznesie jakby ludzie są bardzo prawicowi, dlatego że prawicowość jest kojarzona ze zdrowym rozsądkiem po prostu, nie? Jakby, że jak ktoś ma zdrowy, roz, rozsądkowe takie podejście, to jakby centroprawicowe, tak?
Centroprawicowe.
Że takie zdroworozsądkowe jest jakby sklejone jakby z tym prawicowym myśleniem. Nie wiedzieć czemu, nie? I w biznesie jakby też tak jest, nie? Że jakby często jakby, żeby mieć zdrow-, żeby prowadzić biznes, musisz być zdroworozsądkowy, myśleć zdroworozsądkowo, tak? I jakby dlatego tak się też biznes trochę prawicowo kojarzy.
No bardzo szybko przestaniesz prowadzić ten biznes, jeśli ten zdrowy rozsądek się nie włączy, po prostu, nie? To jest, to jest, to jest oczywiste, a w życiu normalnym właśnie gdzieś tam W etatyzmie często ten zdrowy rozsądek nie działa, no tak jak ta myszka na tym komputerze, o której ktoś z was wspominał, nie?
Mm.
No, to nie ma sensu, nie? Więc własnego biznesu byśmy nie zrobili na tym opartego. Nie?